Cześć, nazywam się Jarosław Muzykowski, jestem fizjoterapeutą. Od 12 lat pracuję w zawodzie i od kilku prowadzę własny gabinet. Serdecznie zapraszam Cię do skorzystania z mojej oferty szkoleniowej. Jeśli jesteś osobą, która dopiero zaczyna interesować się masażem, nie jesteś pewien, czy to jest to, czym chciałbyś się zajmować przez resztę swojego życia, lub masz kogoś znajomego, kogoś w rodzinie chorego z różnymi dolegliwościami bólowymi i chcesz mu pomóc doraźnie, zapraszam Cię na kurs masażu od podstaw, dzięki któremu poznasz te najprostsze biomechanizmy działania mięśni w naszym organizmie, w naszych plecach. Zapoznasz się z podstawowym badaniem pacjenta ciała, tak by umieć rozróżnić schorzenia poważniejsze od zwykłych napięć mięśniowych i będziesz w końcu umiał zastosować techniki, dzięki którym uda Ci się rozwiązać problemy bólowe swoich pacjentów. Jeśli zaś jesteś fizjoterapeutą i chcesz poszerzyć swoje umiejętności, chcesz umieć badać szczegółowo pacjenta, szukać przyczyny, a nie tylko zaleczać objawy, zapraszam Cię na kompleksowy kurs terapii manualnej, w którym to będziesz umiał wykorzystywać tę pracę na tkankach miękkich, igłoterapię, manipulacje i różnego typu inne techniki jeszcze, które bardzo usprawnią Ci pracę z pacjentem. Dlatego już dziś zapraszam tych doświadczonych na kompleksowy kurs terapii manualnych i tych, którzy dopiero chcą coś wiedzieć o masażu, na kurs masażu od podstaw, dzięki czemu będziecie umieli pracować w tym zawodzie. Tego Wam wszystkim życzę. Życzę dużo pacjentów i bardzo dobrych wyników pracy z bólem. Cześć!